Witam w kolejnym filmie, w kolejnym takim zbiorczym przeglądzie marki. Tak jak były różne przeglądy, nie wiem, marek niszowych, marek mainstreamowych, na zasadzie mi ogląd na daną markę, marek też budżetowych, drogeryjnych. Wydaje mi się, że nie było Molinard, tak typowo zbiorczo, natomiast o wielu zapachach opowiadałam. Marka, która czasami jest nazywana marką niszową, czasami z racji już dostępności taką marką z pogranicza mainstreamu i niszy. W Trójmieście już w tym momencie nie, ale był dostęp stacjonarny do, do wielu tak naprawdę zapachów tej marki, dlatego że w Saint-Grace, czyli w miejscu z generalnie niszą, tam z Galimard był, Affinescence, właśnie też dużo Molinard. Były to właśnie marki z Grasse, takie było założenie tego miejsca, to było miejsce w Sopocie. Według Fragrantiki sto dwadzieścia osiem zapachów od tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego do aktualnego. Przede wszystkim dajcie znać, co udało się poznać z tej marki. Jak widać, marka ma bardzo dużo zapachów. Ciężko mi powiedzieć na oko, ile poznałam, natomiast y, trochę tych zapachów poznałam. Te nowsze kojarzę, kojarzę też kiedyś było bardzo dużo, y, nawet stacjonar właśnie tego typu flakonów. Zresztą ja Nirmalę właśnie miałam w takiej szacie flakonu i o Nirmali opowiadałam. Poznałam też późniejsze wersje Nirmali, już w bardziej osłodzoną stronę, wolę jednak tą moją, ym, czyli właśnie w takim y, flakonie. Y, co jeszcze zdecydowanie tutaj mogę powiedzieć, że poznałam, tak patrzę. Y, poznawałam jeżyny, y, poznałam paczulę w wersji Intense czy Intense, ale tą, co miałam od Marleny, to raczej nie ten flakon. Także, a, poznałam Habanitę w dawnej wersji. W późniejszej wersji generalnie też to były takie, powiedzmy, mroczno, czasami mam mroczno-wiedźmowe klimaty. Znaczy, powiem tak, trochę jakichś tam skojarzeń z Pige Bandit było, jakieś tam trochę. Natomiast generalnie ja nie pamiętam go aż tak y, ciemno, chyba jak się spodziewałam, nie wiem. Miałam flakon tej wersji, jak dobrze pamiętam, i wersji La Cologne. Nie wiem, pamiętam, że coś z tej Habanity było, ale właśnie było generalnie jakoś tak... Mm, ja ją pamiętam, że było kremowo. I teraz tak patrzę, właśnie jakieś takie kwiaty w kremie, właśnie bardziej w taką stronę. Ym, a i miałam flakon, natomiast Cologne miałam, jak dobrze pamiętam, próbkę.
Tu już mamy taki zestaw, który może nam sugerować dosyć, chociaż nie ma paczuli, że jakieś nawet i szyprowe zaostrzenie może być. Natomiast przechodzę do takich zapachów, które faktycznie bardziej poznałam. Poznałam Aqua Lotus, Ample Lumiere, Sherwood, Rose, Secret Sucre. Chyba one były dosyć w stylu Lolity Lempickiej Elki, ale zaraz się upewnię. Tak, Wanilia Karmel, także to te musiały być w taką stronę, chociaż nie widzę tutaj wskazań, ale pamiętam, że właśnie no, do niektórych wanilii są wskazania. Ym, powiem szczerze, to w ogóle była taka droższa seria Molinard w tego typu flakonikach. Chyba żaden zapach aż tak mną nie wstrząsnął, że chciałam, żeby się skończyło flakonem jednak. Te, ta seria Freshech to właśnie dużo zapachów było. A, jeszcze Molinard były w Eglamour stacjonarnych. To jeszcze pamiętam. Tam testowałam różne Osmanthus. Powiem tak, cały czas ta marka, przynajmniej te zapachy, które ja poznawałam, jawiła mi się jako dobra, jakościowa, ale niekoniecznie na takiej zasadzie, że muszę mieć flakon. Często takie po prostu nie tyle poprawne, co dobre zapachy, ale jakoś niewstrząsające. Że jednak wskazałabym, nie wiem, osmanthus, który bardziej mi pasuje i tak dalej. Ym, chociaż ta paczula właśnie, którą miałam od Marleny, dobre wrażenie i dzięki Marlenie dowiedziałam się o skórze Molinard, której mam dwa flakony i to jest naprawdę świetny zapach. I teraz tak, yy, cały czas warto wspomnieć, zapachy Molinard bywają w bardzo dobrych cenach. To są takie różne rzuty, ale naprawdę można je trafiać na zasadzie dwa złote za mililitr. Typu taką serię. Poznałam figę, właśnie mam skórę, która wypada momentami taki efekt jak taka bym powiedziała wieczorowa, ostrzejsza wiśnia. A takie nuty. Skórę też czuć, jest tak mocno konkretnie, jest wyraziście, jest, jest to bardzo intrygujący, charakterny zapach. Jestem ogromnie zadowolona, dlatego że raczej po nutach bym się nie skusiła na niego. A raczej nuty są takie, że ja bym się spodziewała czegoś takiego nawet i uniseksowego, nawet może bardziej w stronę męską. To jest bardzo charakterna, wieczorowa, skórzana wiśnia. Ktoś poszukuje właśnie wiśni skórzanej, te wszystkie są za słodkie, to właśnie ten zapach, chociaż w ogóle wiśni nie ma w nutach, jest naprawdę intrygującym efektem. I to może być jakaś wiśniowość. Wiśniowość czasami może być, nie wiem, z tonki, z heliotropu, z różnych rzeczy. Tutaj generalnie Patrząc na to wszystko, poznałam kiedyś zapachy, które miały efekt paczuli wiśniowej, tytoniu wiśniowego, więc można by było tu ewentualnie podejrzewać, albo po prostu to, że tego w nutach nie ma. Tego w nutach nie ma, w składnikach jest coś w stronę wiśni, tyle. Nie wiem, chociażby jakiś taki aldehyd, który idzie w wiśnie i migdały i już ten efekt jest yy, zaznaczony, ale ma tyle charyzmatycznych, ciężkich dodatków do tego, do tej widmo wiśni, że efekt jest po prostu fenomenalny. Ym, ja te wanilie sprawdzałam, bo różne serie właśnie były w Saint de Grasse, ale jednak jakoś wanilie to w ogóle mnie nie przyciągnęły z Molinard. Ym, Osmanthus był taki ładny, popra- poprawny. No właśnie był poprawny, ale tak naprawdę nie był jakiś wstrząsający. Ym, poznałam piżmo. Powiem tak, mam lawendę. Mam lawendę. <laughs> Ale niestety za bardzo się pośpieszyłam. Zbyt spontaniczny, trzeba to oznaczyć. Zbyt spontaniczny to był wtedy zakup w stacjonarnym Eglamour, ponieważ potestowałam wszystkie wtedy Molinard już nie pierwszy raz i wiedziałam, że są bardzo dobre ceny i wiedziałam, że te ceny były takie jak online, czyli że mogłam tak od ręki od razu mieć flakon, nie czekać na wysyłkę. I ta lawenda zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie, takim początkiem, no przepięknym, naturalnym, było wszystko super. I bardzo szybko się zdecydowałam, chyba nawet nie sprawdziwszy nut, ponieważ jakbym zobaczyła, że głównym akordem jest waniliowy. Jakbym zobaczyła, że w bazie jest wanilia, tonka, kumaryna, labdanum i tak dalej, to już bym wiedziała, że ten efekt, który mi się tak podobał, niestety umknie, zapach się osłodzi. I faktycznie zapach się osłodził, ale ja już zostałam z flakonem bardzo dobrej wanilii, która się potem kieruje w stronę słodszej, bardzo dobrej podkreślam. Natomiast jednak u mnie z wanilią w stronę słodką niekoniecznie, chociaż myślę, że odebrałabym to ciekawiej niż wszelkie wanilie na słodko w mainstreamie, czy to w marce Guerlain, czy to w marce Yves Saint Laurent. Figa nie była problematyczna, jak to mi bywa z figą, bo nie pamiętam, żeby szła w stronę kokosowości, ale nie był to jakiś wstrząsający zapach z figą. Tak sobie zobaczę, bo irysa chyba tam nie było. Ale widać po kaszmeranie, po piżmie, że to raczej nie do końca byłby dla mnie. Mm, tych nie poznałam. Właśnie te niektóre poznawałam, kiedy właśnie w takim flakonie był fiołek. Ym, w tych nie. No i właśnie były kiedyś stacjonarnie, była jarzyna. I miałam chyba kiedyś dekant y, pomarańczy z cynamonem. Tak, tak mi się wydaje. I dobrze pamiętam, dobrze wspominam ten zapach. Generalnie ja wszelkie zapachy w Molinard, które miałam, poza nowszą, osłodzoną wersją yy, Nirmali, zawsze odbierałam Tak bym powiedziała dobrze, poprawnie, czasami trochę lepiej niż poprawnie. Czuć było, że są dobre zapachy. Ale porównują do Orange Magnifica, które były traumatyczne. No nie wiem, nie wiem. I właśnie y, też były te różne wanilie właśnie y, w Senteur de Grasse, ale były już w tych nowych flakonach, ale w tych starych też niektóre poznawałam, bo mówię, chyba ta marka była w Douglasie? Nie wiem. Gdzieś była stacjonarnie kiedyś, właśnie w takich flakonach, ale to dawno temu. Teraz tak, co ja z tych poznałam? Wydaje mi się, że Heliotrop, na pewno i właśnie chyba yy, od Marleny miałam tę wersję. I to była bardzo dobra likierowa paczula. Świetna wręcz, świetna. Znowu tutaj po nutach neroli, pralina, tonka, kaszmeran, sandałowiec. W ogóle bym nie sądziła, że to będzie paczula dla mnie. Jest niesamowicie esencjonalna, charakterna, tak likierowa. Właśnie paczule są różne perfumy, ale ta była faktycznie likierowa i powiem szczerze, mi się z Angelem nie kojarzyło. Może z tym mus. Z tym Panusz. Ostatnio słyszałam o panu Łasz, ale chyba Panusz. Nie, nie kojarzyło. No dobrze. I jak dobrze pamiętam, poznałam chyba też tą tuberozę. Ale się upewnię. Ale to próbkowo. W sumie trochę żałuję, bo jak zamykali Senteur de Grasse, to trzeba było może jeszcze pojechać i sobie odświeżyć. Natomiast zaraz przejdziemy w ogóle, czy są jakieś okazje na Molinard. Niektóre zapachy Molinard z tych nowych zdarzają się gdzieś stacjonarnie. Ten bywał Molinard de Molinard, yy, Riff Nirmala. No generalnie tutaj dają Nirmale. Chyba wszystkie Nirmale, ale ja <laughs> miałam inną Nirmalę, jeszcze inną. W takim flakonie, w taki, takiej formie, gdzieś może jeszcze mam go troszeczkę, ym, ale on był coś, pamiętam, bardziej przeźroczysty i bardziej w jakieś takie niebieskie kolory, czyli bardziej był, zaraz zobaczymy, czy gdzieś tu było coś takiego. Na tyle, co ja pamiętam, no coś nie znalazłam. I właśnie ten Bel Air gdzieś widziałam, ale właśnie te najnowsze Molinard ja sprawdzałam, ale jakoś tak już w ogóle trochę bez emocji. Wydaje mi się, że właśnie, o, to piżmo z owocami.
Trochę ta marka poszła w zapomnienie. No kiedyś był kult Habanity. Myślę, że Nirmala też była takim dosyć znanym zapachem. Teraz aktualnie ta seria, co jest lawenda, właśnie skóra, właśnie ta fioletowa, tylko szukam, szukam i... O, nie. Szukam <laughs> tych niebieskich i nie wiem, nie. No takie tylko właśnie... Coś było chyba niebieskiego, ale coś nie mogę teraz namierzyć takich flakonów. Przewijam chyba i przeoczam. A w Eglamour stacjonarnym chyba nie ma. W Eglamour stacjonarnym i właśnie w tym Syntex, te niektóre też z tych lżejszych, też chyba imbir sprawdzałam, ale tutaj mówię, to już w ogóle jakoś tak mm, po prostu ładne, poprawne, nie muszę mieć. Ten porównują do Torino. Ostatnio sobie odświeżałam ten zapach w Quality. Zobaczmy ceny Molinard. Najpierw zobaczmy Eglamour i powiązane z tym um, El Nino, bo faktycznie w tym miejscu bywały w dobrych cenach Molinard. Mamy tak, mamy bambus, Habanita. No bywały lepsze ceny. Ten jest w jakiejś takiej cenie, około dwóch złotych za mililitr. Ale trzeba by było sprawdzić nuty. Ten Bel Air. O, konwalię sprawdzałam. Była taka ładna, taka faktycznie czysta konwalia, to pamiętam. Yy, Ambry były takie nieprzybrudzone, jaśmin był taki w sumie nieproblematyczny. One wszystkie takie były po prostu ładne, bezpieczne, nieproblematyczne. Nie do końca pamiętam wetiwera, podejrzewam, że też był. Figę zapamiętałam, że nie była problematyczna, ale też nie była dla mnie. Osmanthus był taki ładny, poprawny, ale nie jakiś wstrząsający na skórę. O, skóra, dobra cena. Jest naprawdę fenomenalny, yy, fenomenalny zapach. Jest yy, paczula, ta właśnie likierowa. Szypr, nie jestem pewna, czy poznałam. Właśnie mówię, tego kojarzę nazwę, chyba miałam próbkę. Yy, z Sherwood właśnie próbkę też.
Ale właśnie skóra jest w sumie w dobrej cenie. Trochę dwa z hakiem, ale to jest naprawdę świetny zapach, który kiedyś poznałam dzięki Marlenie. Aktualnie mam już od dłuższego czasu dwa flakony. Pokazuję imbir w niskiej cenie na Allegro. Vetiver, czyli na Allegro są troszeczkę niższe ceny niż w Glamour. Tu widzę, że w Elnino chyba niższa cena na skórę Molinard, bo czasami one się trochę różnią, ceny Elnino i Glamour. Jest jakaś czerwona habanita, ale ja jej nie znam, nie wiem, czy to chodzi tylko o um, jakąś tam limitowaną, rocznicową i tak dalej. Um, zmianę w flakonie, a zapach ten sam, to nie wiem. W sensie tak też może być, tak było na przykład z różnymi wodami cudów, Hermès. Ogólnie to mogą być i zmiany i jakieś w flakonach, i też jakieś zmiany małe w zapachach, albo ich nie być, ale też mogą być po prostu małe, ale nieoficjalne, też tak może być. Mnie czasami rozbraja, jak nie wiem, ktoś, kto jest właścicielem perfumerii, mówi z całą pewnością, że na pewno nie było zmian. Yy, bo tak mówi producent, no. <laughs> Większość marek mówi, że nic nie robi. A jaka w tym prawda? Ciężko jest się przyznać, że robi się reformulację, no bo jakby nie patrząc, jest to nieuczciwe wobec klienta, że ktoś kupuje coś pod taką samą nazwą, a ktoś może powiedzieć, że kupuje kota w worku, bo może zaszły zbyt już poważne zmiany. Zresztą o reformulacjach jest dużo na moim kanale. Także tu taka wersja Habanity. Jak znacie coś z którejś serii albo właśnie z tych dawnych Molinard, to dajcie znać, co macie, co lubicie. Jeszcze zobaczę O L X-a. Ja, jak dobrze pamiętam, mam dwa flakony skóry Molinard. Gdzieś może jeszcze trochę tej dawnej Nirmali w flakonie i mam jeszcze właśnie tą lawendę, na którą się za szybko zdecydowałam. Nie jest to zły zapach, tylko po prostu u mnie nie do końca z lawendami na słodko, chociaż zrobiłam sobie już jakiś czas temu zapach em, dosyć w stronę, powiedzmy, lawendowe klimaty, ale też miodowe, miód lawendowy, miód fioletowy, lawendowy, ale to jest zupełnie inną stronę, to nie jest jednak wanilia i to jest przepiękna miodowość.
Pierwszy raz widzę, że ktoś daje na O L X zamienię. W sensie, nie wiem, może kiedyś coś takiego było, nie wiem. Widzę w super cenie yy, tutaj unikat Molinard i chyba się na niego skuszę. Patrzę, co tutaj jeszcze mamy. No na O L X można trafić Molinard w bardzo dobrych cenach. Wanilia. Czy ona jest wyjściowo siedemdziesiąt pięć mililitrów, czyli z jakimś zużyciem, tylko jestem ślepa i nie widzę z jakim. Dobrze widzę, chyba jest centymetr poniżej. Lotos. Niedrogo. Dobra, bo ta seria generalnie była droższa, no bo zawsze gdzieś tam około trzystu iluś. Także tutaj dobre ceny. Także tak, był taki zapach Bois Fleuri, czyli rozumiem, że drzewo kwiatowe. No i mamy różne kwiaty, ale nie widzę drzew, więc nie wiem, o co chodzi z tą nazwą. Natomiast z ciekawych rzeczy mamy tutaj bluszcz, morele. Był zapach z złotem w nazwie. Porównuję do Feminity, Unikatu i Rocher. Ale ja tutaj patrzę. A, chciałam w sumie sprawdzić, jak nuty tego, czy to jest... No, porównuję do klasyka. Mm. O, te, które się tam pojawiały, bo na Eglamour właśnie z tej serii, tej Personnel, yy, były właśnie zapachy. Ta seria jest mi totalnie nieznana, nigdzie jej nie widziałam. Wydaje mi się tak, w Eglamour na pewno jej nie było i w tym Synthèse de Grasse też jej nie widziałam. Synthèse de Grasse, tak dobrze pamiętam, było gdzieś powiedzmy około dwunastu piętnastu zapachów z dwóch serii. Mm. Mimoza, wiciokrzew, Madrigal, Paczula Mech. Dosyć wypada tutaj, że to może być taka róża, róża fiołek szyprowa. Porównuję do Bottegi. No to ten sobie może zrobię screen, żeby mieć go na uwadze. Mirea. No tak, nie do końca dla mnie, ale porównuję do Escady Magnetism, która w ogóle była przed Armani Sì, według mnie jest dużo lepsza w takim generalnie klimacie. No a sukces poszedł na Armani Sì, ale to już kiedyś mówiłam. M M.
Gdzieś mi to umknęło teraz. M M. Był ten zapach Ildor. I tutaj też taki był. A muszę spauzować. Okej. Mm. Tylko w Mirea mam jakąś opinię. Kwaśne owoce leśne liczi. Kwaśne owoce leśne. Nie wyczuwam zbytnio róży czy wanilii, bardziej zapach pudrowo-owocowy. No, powiem szczerze, mogłabym go też dać sobie screen. Teraz yy, jeszcze dwa zapachy. M M też jest jakaś opinia. Parametry pozostawiają wiele do życzeń. Coś mi się wydaje, że w ogóle cała ta seria jest raczej mało parametrowa, taka lżejsza. No, porównują do Amor Amor, to już w ogóle nie dla mnie, natomiast co ciekawe, <laughs> porównują do Amor Amor i porównują do tego Salvadora Dali. Nie wiem. Co prawda ja mam tą inną wersję, ale nie pamiętam, żeby ten był w stylu Amor Amor. Żeby to był taki generalnie typ zapachu. No dobra, w każdym razie mm, do miniaturki to należałoby dać... A, w ogóle nie powiedziałam, bo tak wspominałam, mówiłam, mówiłam. Molinard Nirmala, zwłaszcza dawna wersja, późniejszą trochę odcukrzoną, to jest przepiękny zapach ym, owoców tropikalnych, mango, marakuja z paczulą, takich ucharyzmatycznionych ym, paczulą. I tutaj akurat jest tylko marakuja wpisana, natomiast nie wiem, to są chyba złe nuty, bo nie ma paczuli, wskazują wanilię mocno. Ym, to jest taki zapach, który w ogóle był przed... O, może tu weźmy nuty. O, mango, marakuja to już bardziej, ale też nie ma tu paczuli wpisane. Natomiast ewidentnie jest takie właśnie dopełnienie paczulą i taki styl yy, właśnie... A, ja właśnie dałam, że tutaj mam, ale dlatego, dlatego, że właśnie nuty i bardziej rocznik pasował. Natomiast generalnie ja i tak miałam późniejszą wersję, ale ona po prostu widocznie bardziej pasowała niż ta z dwa tysiące jedenastego. Bo tutaj Po prostu jeszcze musiała być pośrednia wersja, której nie ma, ale że nuty te bardziej pasowały, no to tą dodałam. Ale i tak chyba trzeba oznaczyć, że miałam, bo tak jak mówię, już prawie nic tam nie mam. I to był zapach dużo wcześniej niż Angel, ale właśnie to jest taki styl, tylko że Nirbala bardziej w ym, tą taką paczulę tego typu, ale właśnie tutaj są te mango maracuja. Jeszcze w takich klimatach mamy na przykład Mon Parfum, ale to jeszcze o takich ym, zbliżonych kwestiach wokół różnych kultowych zapachów mainstreamowych Angel, Alien, ym, co tam jeszcze? No właśnie jest, są pewne zapachy w mainstreamie, które mają taki, że tak powiem, taką rodzinkę, takie kółeczko e, pewnych zapachów, które można wskazywać, czy to w mainstreamie, czy to w niszy, różnie. Co by jeszcze dać do miniaturki? Myślę, że do miniaturki dam właśnie, chyba w końcu tą paczulę miałam od Marleny, bo jakby nie patrząc o niej opowiedziałam i ona jest zapamiętywana. Do tej pory <laughs> pamiętam tą paczulę. Kiedyś te różne wanilie poznawałam, również z tą wanilią pamiętam morską, ale marine, ale jednak połączenie słodkich i morskich yy, to nie dla mnie. I w ogóle wanilia generalnie dla mnie, posprawdzałam kiedyś te, w sumie niejednokrotnie, dwa razy chyba sprawdzałam, bo teraz yy, właśnie w Sentech Tygrysach się marka, jak tam marka była, ale też kiedyś właśnie w Douglasie, dobrze pamiętam. Natomiast yy, jak to z waniliami nie u mnie, tak też tutaj yy, posprawdzałam, posprawdzałam i tyle. Bo nie wiedziałam, była mimoza. No, mimozę to może bym poznała.